No, dziewczyny się postarały. Cześć, Mariusz.
Cześć. Angelika?
Dam ci kurtkę może.
Nie, nie, spokojnie, damy radę.
No, dżentelmen już chciał kurtkę dać.
Jak pierwsze wrażenie?
No, dobrze, elegancki, przystojny.
No, dziękuję, ty też bardzo ładna.
<laughs> Dobrze, tak?
Piękny uśmiech.
Dziękuję. Dziękuję.
Figura też.
Jejku, ile komplementów, zaraz się zawstydzę i się czerwona zrobię.
O, podobają się sobie.
No.
Tak, mały sukces.
Dobry wybór.
Ja skończyłam A W F.
O.
W sumie pracuję teraz jako instruktorka fitnessu.
Aha.
Prowadzę zajęcia i filologię hiszpańską i też pracuję jako nauczycielka hiszpańskiego.
O, proszę, hablas español?
Tak troszkę sí. I tu hablas?
También? También?
También?
También?
O, muy bien.
O, szok.
Czy jesteś rodowitą warszawianką, czy...
Wiesz co? Nie mieszkam w Warszawie, nie.
Aha.
Mieszkam w Sosnowcu.
Aha, to, to kawałeczek.
No, kawałeczek, tak.
No.
Mieszkam sama teraz.
Mhm.
Eee, w sumie z trzema kotami.
O Jezu.
Jezu, no co to za reakcja, o Jezu.
On ma alergię.
Albo on, albo koty.
Słyszałam, że na motorach jeździsz.
No, motocykle, tak, od małego.
Motocykle? Tak?
Od, od, no.
O, no to fajnie. Sama bym się chętnie przejechała. Gorzej jak ja bym zaczęła zabierać i bym jeździła w świat.
A, nie, to spoko by było, to by, by, byłbym plecaczkiem dla odmiany.
Ale fajnie.
Okazuje się, że mają dużo wspólnego.
Ile masz lat?
trzydzieści, a ty?
trzydzieści, dwadzieścia siedem.
Okej.
E, a dlaczego jesteś singlem?
A ty dlaczego jesteś singielką?
Ale zadałam pierwsze pytanie, więc się odpowiada, nie odpowiada się pytaniem na pytanie.
Dlaczego jestem singlem? Bo nie mogę znaleźć po prostu odpowiedniej partnerki.
To jesteś wymagający.
Troszeczkę może jestem, troszeczkę może źle podchodziłem do randek i do um, ogólnie do, do, do związków. Tak nie myślałem kiedyś tak poważnie.
Dobrze, Mariusz, mówisz.
Nie miałem tyle empatii w sobie, co teraz.
Byłeś takim trochę egoistą, myślałeś o sobie.
Tylko e, tak, tak, tak. Nie myślałem wtedy, nie myślałem tak dużo o tej drugiej osobie.
O, przyznał się.
No, fajnie, otworzył się.
No, nie sądziłam, że będzie aż tak dobrze.
Mhm.
Teraz jest zupełnie inaczej.
No tak, no już z wiekiem się uczymy też czegoś, mamy doświadczenia, kolejne związki.
Tak, dokładnie.
Każdy związek czegoś uczy, czy jest dobry, czy jest zły, to czegoś uczy.
Oj, ucz.
Wspaniale, Mariuszku. Mariuszek się otworzył, powiedział, jakim jest dobrym człowiekiem.
Tak.
Tego chcieliśmy.
O.
A, a ty dlaczego jesteś singielką?
No bo jest dużo tych facetów, ale zawsze coś jest nie tak.
Teraz, teraz, no. Na przykład?
Zawsze, no zawsze na przykład są przerażeni, że ja dużo podróżuję, że mnie dużo nie ma, że jest mnie wszędzie pełno.
A? To jak ci dużo nie mam, to trzeba jechać z tobą, nie?
No właśnie, właśnie takiego jeszcze nie znalazłam, który by jechał, chciał jeździć wszędzie ze mną.
No właśnie. Aha.
A ty chciałbyś ze mną wszędzie jeździć?
No ja to bym pojeździł właśnie, bo ja też nie mam z kim jeździć.
O, jak fajnie, widzisz? Będą razem sobie podróżować.
Jak słodko.
Jej!